Dzień dobry wszystkim. Dziś losowanie laureatów konkursu na 1000 1001 subskrybenta. Dziękuję za wszystkie zgłoszenia, za subskrypcję przede wszystkim, za odwiedzenie kanału. O i przystępuję do losowania. Zgłosiło się 80 uczestników. Wszyscy tutaj są. 80. Kopiuję. Albo jeszcze raz pokażę tutaj. Tu jest program losujący. Jest 7 postaci. Przykładowo zrobię testowe losowanie. 7. Losuj. Wygrywa pierwsze miejsce cow, chicken. Drugi raz horse, sheep. Także się wszystko zmienia. Bierę, kopiuję uczestników. Najpierw tu muszę wykasować. Jeszcze raz kopiuję uczestników. Wszyscy skopiowani. Wklej. Zaznaczam 80 pozycji. No i nadeszła chwila. Wciskam przycisk losujący i wylosowane osoby to Kamil i Tata i Rock Frozen. Dziękuję laureatom i przede wszystkim gratuluję. Jeszcze raz proszę o zgłoszenie na maila potwierdzenia przyjęcia nagrody dwóch gołąbków dla pierwszego miejsca parki gołąbków i dla drugiego miejsca parki gołąbków. Mail to p.wielogurski@vp.pl. Wszystko z małych liter. W mailu proszę napisać, że zgadzam się na przysłanie dwóch gołąbków. Tak jak mówiłem w filmiku, no, jest bez pobrania, na mój koszt. Proszę podać w mailu również adres, na który ma być przesyłka dostarczona i numer telefonu dla kuriera. Także no, jeszcze raz dziękuję wszystkim za wzięcie udziału w losowaniu. Jeszcze tutaj podam, pokażę 80 wylosowanych. Wszyscy są.
Także wszystko się zgadza. Myślę, że było przejrzyście wszystko. I jeszcze raz dziękuję. Zapraszam do oglądania mojego kanału. Już niedługo parowanie gołębi, właściwie już paruję, z tym właśnie nie mam troszkę czasu. Parowanie, pierwsze treningi, obloty, no już niedługo loty gołębi dorosłych. Zostało tak naprawdę już 2 miesiące, nawet półtora. Serdecznie zapraszam do śledzenia mojej strony, jak i strony Złote Skrzydło, Klub Hodowców Gołębi Pocztowych Żyrardów, MZ6 Żyrardów, wyniki, komentarze tam, aktualności. Dziękuję bardzo, pozdrawiam, dobry lot.